A kiedy będzie się można zwrócić pani premier? Czy nastąpi ten moment?
Taka jest umowa. My umowy dotrzymaliśmy i teraz druga strona decyduje, czy szanuje swoje słowa w umowach koalicyjnych, czy też tych słów nie szanuje. No my zakładamy, że szanuje, dlatego że to jest podstawa dobrej współpracy koalicyjnej, jeżeli słowa się dotrzymuje i dlatego my to zrobiliśmy.
Ale czy taką, czy taką obietnicę złożył premier Donald Tusk?
Taką obietnicę złożyli zresztą wszyscy koalicjanci, umówiliśmy się wtedy, kiedy była rekonstrukcja rządu, rozmowa na ten temat, co zresztą było potwierdzone potem w mediach. I następnie odbyły się też rozmowy pana premiera z przewodniczącym Hołownią. Pan przewodniczący Hołownia mówił też wielokrotnie, że premier osobiście zobowiązał się i potwierdził, że to zostanie zrobione.
To czemu nie zostało zrobione, jeśli mogę spytać? No bo pan marszałek Szymon Hołownia, były marszałek, dotrzymał swoją część umowy.
Dokładnie tak jak pan redaktor mówi, pan marszałek Hołownia i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt dotrzymała umowy, bo my umów dotrzymujemy niezależnie od tego, jak inni działają. Uważamy, że tak powinna wyglądać polityka. A pytanie już dalej są nie do nas. My odpowiadamy za nasze działania i niezależnie od tego, kto co robi, dotrzymujemy umów.
I pan premier nadal nie podał terminu ewentualnego spotkania, bo wnioskowała pani o takie spotkanie porozmawiać chyba miesiąc temu, o ile się nie mylę.
Ponad miesiąc temu, już chyba będzie sześć tygodni. Ja uważam, że koalicja dobra i każda współpraca to jest to rozmowa, to są spotkania. I oczywiście ja jestem do dyspozycji. Sześć tygodni temu poprosiłam o takie spotkanie. Na razie to spotkanie się nie odbyło.
I na razie pani czeka.
Zawsze czekam do dyspozycji.